Witajcie, zapraszam na rozkład z trzema opcjami wyboru, co zrobić w danej sytuacji. Taka rada, wskazówka od kart. Czasem prosicie mnie takie, o takie rozkłady, więc ja tym razem przygotowałam króciutko informację na temat sytuacji, w której aktualnie się znajdujecie. Być może macie jakiś dylemat. No tutaj co karty energetycznie chciałyby Wam przekazać. Pamiętamy oczywiście rozkład ogólny, nie ma opcji, aby był dla każdego. Również nie wszystko w danej opcji może rezonować z Wami, także proszę o dystans i zdrowy rozsądek. Zaczynam sobie, a jeszcze nie powiedziałam opcję. To jest tak, cytryna, gumy i mm, lizak. To jest taki zdrowy lizak bezowy, taki inny niż wszystkie. Dobrze, to ja już sobie zaczynam od opcji z cytryną. Co tutaj dla tej grupy? Karty chciałyby pokazać, co zrobić w danej sytuacji. Ale tu jest ogniście. Bardzo. I tu jest tak, tu jest jakiś rycerz ognia, taki płomienny jakiś kochanek i taka cesarzowa, taka królowa, królowa mocy, królowa ziemi, kobieta bardzo dojrzała. Energia, w której kobieta jest bardziej dojrzała niż mężczyzna. Tutaj karty mówią o jakimś konflikcie, o jakichś zmianach, jakby coś się zadziewało tak może mm, odgórnie, no po prostu się zadziewa, nie planowaliśmy tego, jakieś takie wydarzenia, w których no coś może huczeć, coś grzmieć, tutaj też coś się może walić. Informacja jest taka, aby pozwolić na te zmiany. Macie stać spokojnie, obserwować i mm, pokazywać taką mądrą postawę. Mocno osadzeni na ziemi, nie wykonywać gwałtownych ruchów i nie podejmować jakichś, e, tak, żadnych takich agresywnych decyzji. Pozwólcie się czemuś zadziać. Pozwólcie się czemuś spalić. Tu jest jakiś proces, który musi przejść przez, e, przez ten etap po to, aby później było lepiej, po to, aby urodziło się coś nowego, aby wpuścić nowe życie, nowe coś, słońce, tu gdzieś tam w perspektywie ono chce przyjść. I to słońce, ale w takim jeszcze pozytywnym e, otoczeniu obfitości, szczęścia. Tak, tutaj te panie są pięknie przygotowane. Energia kobiety, no naprawdę fantastyczna. Ale jakby co, dzieje się jakieś zamieszanie. Może nie jest to miłe, to pewnie było nie, niepożądane, ale Jeśli ten rycerz się pojawia, pozwólcie mu, niech on, niech tutaj wprowadzi ten szum, niech wprowadzi ten, ten chaos, niech zadzieje się to, co ma się zadziać, bo jeśli to jest niestabilne, to niech to runie, bo i tak się kruszy, i tak się wali. A wy pokazujecie tutaj taką swoją postawę spokoju, mądrości i wielkiego zaufania, że ja wiem, że to nie dzieje się bez powodu. To się zadziewa po to, aby moje życie było lepsze, bo ma być lepsze, bo tu jest progres. Zmiana, która e, spowoduje wasze lepsze prosperowanie. Wy wtedy lepiej wyglądacie, wy jesteście w takim mm, lepszym, fajniejszym otoczeniu. Te kobiety, one, one są szczęśliwe i są takie, takie silne, takie mocno stoją na ziemi. Tu niczego nie brakuje. Tutaj jest wszystko i jest to piękne, kolorowe i takie zdrowe. Ale mm, pojawia się energia kogoś, kto sieje zamęt, robi jakiś niepokój. Niech się to wy, wypali, niech, niech po prostu ta zmiana się zadzieje. A tu druga strona stoi i po prostu patrzy sobie na to spokojnie. Nie wykonuje e, nic takiego, mm, czego mogłaby żałować. Obserwuje z boku. Coś obok mnie, przy mnie zadziewa się ważny etap zmian. Wali się, dzieje się, jest huczy, głośno. Zmiana, która ma doprowadzić mnie do lepszego etapu w życiu. Bardzo do takiej kobiety spełnionej. Fajnie, no jedna tutaj patrzy na... Eee, ta kobieta, obie są fantastyczne. Jedna patrzy na tego rycerza, który jest taki niespokojny, on sam nie wie, co ma ze sobą zrobić. Tak się tutaj kręci, miota i powoduje taki chaos w jej życiu. A druga patrzy na, na to, jak coś się wali, po prostu zupełnie to, to nie może funkcjonować. To jest, no nie ma podstaw żadnych, nie ma tu konkretnego fundamentu. I przychodzi jakiś piorun, uderza w to, no i co? No i niech się wali, ja czekam na słońce, ono przyjdzie. A ten rycerz pojawia się tak znikąd też i on być może musi wypuścić z siebie jakieś, jakieś energie, no i on sam nie wie, co ma ze sobą zrobić, on zaraz poleci gdzieś dalej, bo on nie zagrzeje miejsca. No i niech sobie leci, bo ja wiem, że tu jest nowe życie. Bardzo dostatnie, bardzo dobre dla mnie, lepsze niż to, co jest tutaj wokoło, bo zbyt dużo jest ognia, hałasu, takiego huku i, i takiej niestabilności. Niech się to wypali. To było dla cytrynki.
Teraz gumy. Orbit. Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Co tutaj karty radzą? Nie mogę spać. Tu jest takie zmartwienie, takie przygnębienie, czarne myśli, jakaś taka, no nie wiem, depresja, smuteczki. Tęsknota czyjaś gdzieś w oddali. No wielkie pożądanie, wielkie pragnienie, ale on siedzi rozbujany w swoim ogrodzie, marzy o niej i siedzi i po prostu tak się rozmarzył, ale on nic nie robi. On ma tylko serce takie mm, fruwające za nią gdzieś tam. A ona kobieta konkretna, no też w swoim ogrodzie siedzi. Te ich ogrody są różne, to nie jest wspólny ogród. Wszystko ona ma w tym ogrodzie takie zadbane, ona jest cała zadbana i tak chyba wokół niej wszystko fajnie sobie radzi, prosperuje. I ona też sobie o czymś marzy, o czymś tam myśli, ale pokazuje swoją gotowość. Jakby ona wszystko, wszystko jest dobrze, ale jestem na coś gotowa. A to nie nadchodzi, mam takie smutki, mam takie depresje, ale on się tak jakby nie zbierał do, do tego ruchu w jej kierunku. On jest bierny. Karty radzą: wyjdź z tych smutków, wyjdź z tych depresji, bo przed tobą to jest dopiero, dopiero to, co ma ci wybuchnąć, to ma być najlepsze. Przed tobą jest nowe życie, nowy początek, nowa energia. Pozwól temu się uwolnić. Pozwól sobie na jakieś zmiany. Pokaż swoją gotowość do zmian. Ty już jesteś gotowa. No bo on siedzi, patrzy w twoim kierunku, ale on się nie rusza i tak jakby w najbliższym czasie nie zamierzał wykonać żadnego gestu, nic w twoją stronę. On marzy tylko o tobie. A wokół siebie to on ma cały swój świat, całe swoje życie, które jest inne. Tam ciebie nie ma. Wyzwól się z czegoś, wyjdź, e, wyjdź z ciemnych myśli, z takiego błędnego przekonania, że to jest dla ciebie trudne, że to cię boli, że to cię obciąża. Dla ciebie jest coś nowego na horyzoncie. Jeśli wyjdziesz z takiego, z tej, ze swojej klatki mentalnej, jeśli przestanie cię e, coś tak boleć, przestaniesz sama sobie zadawać jakieś rany, to czeka cię no wystrzał namiętności, czeka cię petarda życia. Tu coś się tam szykuje dla ciebie w energetyce.
Tutaj wszechświat chce ci zesłać coś nowego. Otwórz się na te zmiany, pozwól zadziać się tym energiom. W tobie jest potrzeba, ty ją czujesz, że chciałabyś jakiejś odmiany w życiu. Ja mówię do tej kobiety, oczywiście płeć sobie możecie odwracać. Ale to drzemie, to gdzieś tam cały czas e, kumuluje się, zbiera się, to się szykuje do wybuchu. Karta, karty radzą, daj temu szansę, daj szansę uwolnić się tym energiom, daj sobie szansę na zmianę, na coś innego, na coś nowego. Pozwól się czemuś zapalić, zaiskrzyć. Otwórz się na nową, na nową przygodę w życiu, bo tutaj jest coś dla ciebie na horyzoncie. Jedyneczka. Coś chce wystartować nowego i ty już możesz otworzyć tą furtkę w tym ogrodzie, przestać się smucić, dołować i po prostu otworzyć się na tą nowość, bo coś tutaj dla ciebie się szykuje. Ale to jest takie, bardzo to jest takie płomienne. Tutaj może się zadziać jakaś pasja, jakieś szaleństwo, tylko ty też nie ugaszaj w sobie tego ognia, tej palącej potrzeby zmian, bo to cię tam doprowadzi. Mocne. Dobra. I lizak bezowy. Co zrobić w tej sytuacji? Co tutaj karty radzą? No, karty radzą, ruszamy, ruszamy na przygodę życia. Obieramy sobie jakiś nowy kierunek. Żyjemy chwilą, żyjemy spontanicznie, nabieramy odwagi na coś. Tak jakby tutaj komuś brakuje sił, brakuje odwagi, aby, aby wyruszyć. Ruszaj, otwórz się, macie się bardzo rozruszać, nabrać jakiegoś rozpędu i zacząć e, czuć taką przyjemność ze wszystkiego, co robicie, beztroskę, nie doszukiwać się nie wiadomo czego, nie oczekiwać od życia nie wiadomo czego. Bierz życie takie, jakim jest, bierz, łap te chwile i zauważ w nich, w każdej z tych chwil znajduj coś pozytywnego, bo tu są chwile przyjemności, chwile szczęścia, to są małe, małe szczęścia, takie, takie malutkie i, i ty wtedy poczujesz przełom, jak jeśli ty mm, staniesz na nogi, bo czujesz się jakiś przeciążony, zmęczony, masz wrażenie, że, że ta droga bolesna twoja jakaś przez męki nie ma końca, ale ty wiesz, że meta gdzieś istnieje. I przełom również jest na horyzoncie. Tuż, tuż masz go za rogiem. Tylko się otwórz, pozwól czemuś się zadziać, pozwól się czemuś uwolnić, wypuść coś z siebie, coś, mm, To ma związek tutaj też z wiosną, jakby niebawem. Użyj czegoś. Coś masz wokół siebie, masz przy sobie, masz jakieś możliwości, jakieś okoliczności ci sprzyjają, jakieś masz narzędzia, no nie wiem, co wy macie, ale tutaj karty zachęcają, abyście coś wykorzystali, jakieś coś, co posiadacie albo macie w swoim zasięgu, coś, kogoś i dalej, do przodu, ruszaj, nie zatrzymuj się. Rób to bardzo świadomie, tak powoli, nie spiesząc się, ale idź nową drogą, nowy, nowy azymut obierz. Tylko taką spokojną, bardziej wyciszoną, a zobaczysz, będzie coraz jaśniej. Coraz więcej spraw będzie dla ciebie zrozumiałe, będziesz czuć się coraz lepiej, odczuwać, odczuwać te zmiany, ten przełom. Bardzo silnie moment, takie pyk jest w pewnym momencie i ty czujesz, że po tym zaczynasz już płynąć spokojniej. Robi się tak ciszej wokoło. Ty masz wszystko takie bardziej dla ciebie zrozumiałe, coś do ciebie dociera, zaczyna być jakieś um, takie logiczne, takie no bardziej jasne. Powoli wyjdziesz z ciemności. Być może z jakichś tajemnic, no bo tutaj tak szaro, tak tu, tych chmur też się nazbierało. Zrób krok do przodu, wyjdź z tych e, takich właśnie jakichś niepewnych energii. Ruszaj, ruszaj, ale e, oczywiście niczego nie rób gwałtownie, nie rób głupich decyzji. To jest zalecane powolne i racjonalne, ale najważniejsze, abyś się na to zdecydował, abyś odważył i wtedy zobaczysz kroczek po kroczku. Tutaj coś karty małymi, małymi kroczkami. Zobaczysz, jak daleko dojdziesz. Zobaczysz tą, że to było warto. Tylko wyrusz, pozwól sobie, o, ośmiel się, znajdź w sobie odwagę, bo tak jakby tutaj komuś brakowało jakiejś wiary. Zdecydowany ruch. Macie wykonać jakiś progres w czymś. Co najmniej jeden krok, ale on ma być przełomowy. Albo to może być związane z waszą decyzją, z waszym podejściem do czegoś, postrzeganiem czegoś, albo po prostu z dokonaniem jakiegoś wyboru, jakiejś e, tutaj ważnej, e, ważnej sprawy, być może w której byliście bierni, co was e, męczyło, obciążało, to teraz z taką wiarą, że to się na pewno uda. Taką jak dzieci mają, tak lekko, rusz do przodu, lekko w tej sytuacji. Wyjdź Z tej męki, z tego takiego, no ileż możesz tak tutaj na tych kolanach tak walczyć, tak się męczyć z kimś taki, taki przykuty, taki obciążony. Powoli z tego wyjdziesz. Nie, to nie jest tak nagle, że się rozjaśni i nagle zobaczysz prawdę, jasność. Powoli, ale jeśli zrobisz pierwszy krok, potem drugi, to te kroki będą następne i to będziesz, będziesz wychodził, będziesz dochodził do jakiegoś spełnienia, do jakiegoś szczęścia, ale musisz albo coś ujawnić, coś tu musi być odkryte, coś zobaczyć światło dzienne, albo coś, no, albo w was po prostu to otwarcie się, gotowość na zmiany, jakaś chęć przełomu, chęć jakiejś zmiany, albo jakaś sytuacja musi ujrzeć światło dzienne. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.